Ma dopiero dwadzieścia lat, a jest już jednym z najbardziej znanych polskich aktorów. Zaczynał jako przedszkolak, dojrzewał na naszych oczach. Sprawdza się w roli reportera The Voice of Poland, a także bawi i wzrusza w kochanym przez miliony Polaków serialu Rodzinka kropka p l.
To śmieszne było, nie?
No. Podobno trzeba wszystkiego spróbować, żeby wiedzieć, co się chce robić w życiu, nie?
Z Maćkiem się naprawdę świetnie pracuje, jest zawsze w humorze, no i jest oczywiście bardzo śmieszny. Kłóciliśmy się dopiero na początku serii, no to zawsze to głównie było, że zagraj, daj mi zagrać i tak dalej. A teraz w ogóle się praktycznie ze sobą nie kłócimy. Przyjaźnimy się, nie wiem, czasami się na przykład niespodziewanie spotykamy, albo czasami raz do mnie Maciek przyszedł, zagraliśmy sobie razem w fifkę. Maciek jest naprawdę świetnym kumplem i naprawdę można na nim polegać.
Gadamy ze sobą e, dosyć często na różne, różne tematy, czy to o dziewczynach, czy chociażby o szkole. Daje mi jakieś rady aktorskie, no bo jednak jest ode mnie starszy. Zawsze gdzieś mi powie, co, co jest złe we mnie. E, na przykład jakie ja robię chociażby miny na zdjęciach, czy coś takiego, e, zaczynając od tego, e, to, to cały czas jest strasznie szczery.
Jak na prawdziwego aktora przystało, Maciek spełnia się także w teatrze. Tylko nam udało się odwiedzić go podczas próby spektaklu. Jesteście ciekawi, jak sobie poradził?
Patrzę z podziwem na Maćka. Naprawdę jest bardzo dobrze przygotowany do tego zawodu i to nie uczęszczając do szkoły teatralnej. Ma ogromną energię, ma duży zapał, ma wielką pokorę i naprawdę radzi sobie świetnie.
Jesteśmy właśnie w Teatrze Syrena, w którym mam przyjemność zadebiutować. Różnica w, w, na teatrze, w teatrze i w filmie, jeżeli chodzi o pracę, jest, no jest kolosalna. Jest żywa widownia, są zupełnie inne emocje. Moja postać, Martin, jest y, synem głównego bohatera. No i Martin zakochuje się, przyprowadza do domu swoją nową, nową narzeczoną, delikatnie starszą od niego, e, Annę. E, no i pech się staje i ojciec Martina zakochuje się w jego narzeczonej, no i tu rozpoczyna się cała jakby akcja e, spektaklu.
Przyjrzałem się siłą rzeczy jego dokonaniom telewizyjnym i gdzieś ujął mi ten naturalizm, jaki on ma w sobie. Myślę, że teatr jest miejscem, w którym on się świetnie odnajdzie.
Barton, mamo, Anna Barton. Znamy się dopiero od kilku miesięcy. W każdym razie jest ważniejsza od mnie. Najważniejszą rolą jest zawsze dla mnie ta, która jest przede mną. E, Jestem takim człowiekiem, który rzadko patrzy gdzieś w przeszłość, tylko raczej skupia się na tym, co jest przed nim. No i mam nadzieję, że, że wyjdzie to nieźle i będę miał możliwość kontynuowania swojej przygody z teatrem.